Rodzina. Otóż rodzina w tradycji zachodniej jest naturalnym środowiskiem poczęcia, narodzin, rozwoju i wychowania człowieka. A więc poczęcie, narodziny, rozwój i wychowanie człowieka to rodzina. Normalnie człowiek przychodzi na świat w rodzinie. Ale co to jest rodzina? Otóż według ONZ rodzina jest to środowisko rozumiane, środowisko rozszerzone, w którym podejmuje się decyzje dotyczące zdrowia. Tak. Taka jest współczesna, oficjalna definicja rodziny. Środowisko rozszerzone, w którym podejmuje się decyzje dotyczące zdrowia. Czyli dwóch tatusiów z dwoma pieskami i ptaszkiem to jest rodzina. Dwie panie z dwoma kotkami i szczurkiem to jest rodzina. I co zrobiono w Nowym Jorku kilka dni temu? Upodmiotowiono prawnie te wszystkie tak zwane małżeństwa homoseksualne. To w tym kierunku idzie. My jako Polacy, należąc do cywilizacji łacińskiej, żyjący i rozwijający się w łonie Kościoła katolickiego, dla nas to, co dzisiaj się dzieje od strony ideowej, to jest po prostu absurd. W naszym pojęciu to chorzy ludzie by tego nie wymyślili. A choroba zaczyna się w umyśle. Bo <clears throat> najpierw muszą być chore idee, żeby była chora wojna. Najpierw są idee. I dlatego też ja zajmuję się w jakiś sposób tymi sprawami głębiej od strony naukowej i wtedy wjeżdżam w tysiące książek, żeby zanalizować i źródła, i różne warianty tego zła. Ale ponieważ to dotyczy strony praktycznej i zasad organizowania się społeczeństw, to w tym momencie uświadamiam sobie, że moim obowiązkiem jest o tym ludziom powiedzieć. Że nie wystarczy mówić człowiek i rodzina, co to znaczy człowiek, co to znaczy rodzina. Jeżeli rodzina to jest dwóch tatusiów z pieskiem, no to znaczy, że już po wszystkim. To ktoś zwariował. I temu nadaje się rangę oficjalną z tym całym blichtrem. Z całym blichtrem, z tymi wielkimi sumami pieniędzy, samolotami, helikopterami, mass mediami. W takim poważnym tonie wszystko jest dostojnym. A co za tym się kryje? Głupstwo albo choroba umysłowa. Tak?
I właśnie <clears throat> Polska, sam fakt, że kiedy słyszymy takie sformułowania, że reagujemy normalnie na to, z niedowierzaniem, z uśmiechem, oznacza, że pochodzimy jeszcze z jakiejś normalnej cywilizacji. Bo dla nas rodzina to jest mama, tata, babcia, dziadek, pradziadek, prababcia i kilkoro dzieci. A pies to w budzie. Niech szczeka. Niech szczeka na koty najlepiej. A nie na kanapie i karmi go mama mówi, synku zjedz. <laughs> Mówi, zjedz synku. I wyjmuje mu z ust i jedz, mówi, jedz. Współczesna rodzina. Pani z pieskiem, a tatuś z kotkiem. Otóż normalnie mama, tata, dziadek, babcia, pradziadek. Ale Platon mówił, że człowiek, który nie umie wziąć odpowiedzialności za swoich rodziców, gdy są starsi i schorowani, jest człowiekiem niedojrzałym psychicznie, a w związku z tym musi być pozbawiony praw obywatelskich. Bo jak on nie umie odpowiadać za rodziców, którzy dali mu życie i wychowywali go przez tak długi czas, chodzili koło niego, jak to leżało, tylko i miało siusiać samo z siebie, to potem na starość odciąć się od dawczyni życia matki i od ojca? Czy on normalny jest? Czy jest normalny? Patrzcie Państwo, co się dzieje. To były korzenie i w nas to tkwiło. Ta kultura w nas tkwiła i dalej jest. I nagle świat idzie w poprzek kompletnie. I potem mówią, stoją takie wielkie domy starców, tamtych starców z 1000, w każdym pokoju zdjęcia rodziny najbliższych, najdalszych. Zamiast cieszyć się sobą realnym, to się cieszą zdjęciami. No ludzie kochani, co to się dzieje? Świat zwariował. I tylu starych naraz, to można oszaleć. Musi być jak dwoje starych na 10 młodych, to jest normalne. I wtedy dzieci latają, a babcia, a dziadku zobacz to czy tamto. A dziadek siedzi i się cieszy, że taka latorośl młoda rośnie. Ale jak się weźmie 1000 starców naraz, to rzeczywiście można oszaleć. No. To jest nienormalne, to jest pójście w poprzek natury.